Witam Was serdecznie na moim nowym odcinku. Dzisiaj rozmawiamy o efekcie leverage, a mianowicie o tym dźwignia finansowa. Ten efekt nam będzie mówił na tym, jak można wzbogacić się, jak mogą nieruchomości wzrosnąć na wartości na tym efekcie z obcymi pieniędzmi, czyli nie kupujemy za gotówkę, tylko bierzemy kredyt. Dlaczego wszyscy inwestorzy tak robią i dlaczego Tobie się to bardziej opłaca? Co to jest w ogóle za efekt? Wyliczamy renditę, to znaczy ile wygramy na tym, na tej naszej inwestycji, po naszym wkładzie własnym. Tak samo jak na przykład wkładamy pieniążki w akcje, prawda, w giełdy, to też czekamy na to, żeby urosło to pięć procent, sześć procent, dziesięć procent. I tak samo jak liczymy odsetki wygranej, procenty na giełdzie lub na, na w ogóle złoto, srebro i te wszystkie inne piękne inwestycje, również liczymy też właśnie w nieruchomościach. I jest to udowodnione i tak robią też inwestorzy, właśnie tak jak Rafał w ostatnim odcinku, który nam mówił, że właśnie on również wziąłby jak najwięcej kredytu, a jak najmniej wkładu własnego do tego, żeby mu się to zwróciło po dziesięciu piętnastu latach. Może nawet nie zwróciło, tylko po prostu, żeby on na tym dużo wygrał, ponieważ w Niemczech nie liczymy konkretnie, kiedy nam się zwróci to, co ja dałem, te moje na przykład dziesięć tysięcy euro. Kiedy się to zwróci? Za dwa, trzy, cztery lata? Nie. My liczymy, inwestorzy w Niemczech, tak, że dam jak najmniej wkładu własnego po to, żeby wziąć jak najwięcej kredytu z banku, żeby za dziesięć piętnaście lat właśnie na tym jak najwięcej wygrać właśnie te pięć procent rendite, czy sześć, siedem, dziesięć procent rendite. I właśnie o to tu wszystkim chodzi, czyli wziąć obcy kapitał z banku po to, żeby się wzbogacić. Jak to funkcjonuje? Ja Wam wszystko pokażę w tabelce. Bardzo ważne też jest do powiedzenia to, że jeżeli kupujemy za gotówkę, problem jest w tym wszystkim taki, że czas. Czas jest największym problemem, kochani, czyli mamy za mało czasu niestety do tej renty, do tej, do tego, tak, do tego sześćdziesiąt, sześćdziesiąt siedem czy, czy siedemdziesiąt, y, lat, żeby się wzbogacić, żeby mieć pięć, dziesięć, y, nieruchomości. A mianowicie nawet dobre zarobki, nawet dyscyplinarnie, jeżeli jesteśmy wydyscyplinowani, nie damy rady w przeciągu dziesięciu lat tak dużo zaoszczędzić, żebyśmy mieli pięć nieruchomości kupioną za gotówkę. To jest po prostu wręcz nierealne. Trzeba by było naprawdę mieć firmy, które miliony generują, to wtedy się jeszcze to mo-, może udać. Mimo to też nawet tacy inwestorzy, którzy mają miliony na koncie, nie kupują za gotówkę nieruchomości, tylko biorą w kredyt. Zaraz Wam powiem dlaczego.
Hej, zaczynamy, kochani. A więc zobaczcie, mamy tutaj przykład. No niestety po niemiecku, nie znalazłam po polsku, ale zobaczcie, dajmy na to, że bierzemy kredytu dwieście tysięcy euro.
Wkładu własnego dajemy tylko dziesięć tysięcy euro. Czyli tutaj akurat jest napisane, że na te, na te koszta takie dodatkowe, wiecie, podatek czy, czy, czy jakieś takie inne. Do tego miesięcznie, co nas kosztuje ta nieruchomość, to jest dwieście pięćdziesiąt euro. To jest to, co ja przez pa-, paręnaście lat, dopóki nie podniosę czynszu, będę musiał, musiała płacić. I uwaga, tutaj mamy właśnie tą nieruchomość, którą dzisiaj kupujemy za dwieście tysięcy. Dobrze? E, nie mówimy teraz, jakie są odsetki i tak dalej. E, nie trzeba tego mówić w tym momencie, bo tutaj już mamy wszystko wyliczone, co do, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy muszę za wszystko płacić. Odsetki, wszystko, wszystko, wszystko. I dajmy na to, za ten czynsz dostaję pięćset czterdzieści ty-, e, pięćset czterdzieści euro czynszu. Dobrze? I teraz tak, dwieście tysięcy wzięła, wzięłam kredytu, pięćset czterdzieści dostaję czynszu, czyli no, że ja dopłacam, to znaczy, że większą ratę mam miesięczną. I uwaga, co tutaj widzimy? Że kredyt idzie z miesiąca na miesiąc, idzie cały czas w dół. Uwaga, nie przeze mnie, tak, nie przeze mnie, tylko idzie to przez lokatora. Lokatorzy mi to spła-, spłacają ten kredyt, przynajmniej w dziewięćdziesięciu procentach, przynajmniej odsetki, na pewno oni mi to spłacają. Czyli pożyczyłam od kogoś pieniądze, dwieście tysięcy euro i nie dość, że ja sama tego nie spłacam, tylko ktoś mi to spłaca, to co się dzieje właśnie z tym efektem, o którym cały czas mówię, to jest to, że nieruchomość wzrasta na wartości. Obojętne ile to wzrośnie na wartości, czy to jest dwieście tysięcy, przepraszam, jeden przecinek pięć procent, czy to jest dwa procent, czy trzy procent. I tak jesteśmy dużo na plusie, dlatego że kredytu jest coraz mniej. To znaczy, że jeżeli dałbym, jeżeli dałabym sto tysięcy euro wkładu własnego i sto tysięcy dałabym kredytu, bo tak wszyscy mówią, bo tak się przyjęło, że lepiej wziąć jak najmniej kredytu, to bym wyszła na tym gorzej, bo moje z-, ciężko zarobione pieniądze, sto tysięcy euro, włożyłabym tutaj, czyli moje sto tysięcy, tutaj mam tylko dziesięć i dwieście pięćdziesiąt miesięcznie. Jeżeli bym dała sto tysięcy, y, wkładu własnego i sto tysięcy wzięłabym kredytu, to bym wtedy więcej od siebie dała i mniej na tym zarobiła.
Że przez, jeżeli przez dziesięć lat ktoś zbiera sto tysięcy euro i za dziesięć lat przyjdzie do mnie i powie: Kaja, mam sto tysięcy, mogę kupować nieruchomość. Ta osoba przez te dziesięć lat, dzięki temu, że brałaby kredyty na nieruchomość i dawałaby tylko po troszeczku tego wkładu własnego, miałaby
Pięć minimum nieruchomości, które by, uwaga, nie ona spłacała, tylko lokatorzy by jej spłacali. Ten kredyt byłby dzięki lokatorom szedłby w dół, nieruchomość wzrastałaby na wartości i właśnie to jest ten efekt. Jeżeli ona za dziesięć, ta osoba przyjdzie za dziesięć lat i kupi tą jedną nieruchomość, super, ale mogłaby mieć pięć. Nie uda nam się dogonić czasu zwanego właśnie wartości nieruchomości, nie uda nam się dogonić odsetek. Tak samo inflacja. Jeżeli bierzemy kredyt na pięć procent nawet, to jest dużo. Bierzemy na pięć procent kredyt i tak to jest mniejszy procent niż inflacja, którą mamy w Niemczech. Dlatego w tym momencie Ty wygrywasz. Osoba, która bierze kredyt sto tysięcy euro na pięć procent, co i tak już jest dużo, mamy oczywiście mniejsze procenty, dzisiaj nawet za cztery, za cztery procent możesz dostać kredyt, ale jeżeli bierzesz pięć procent kredytu, to i tak Ty na tym wygrywasz, dlatego że inflację masz mniejszą, większą, przepraszam. To znaczy, że te pieniądze pracują dla Ciebie. Te, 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 ten, ta inwestycja nie dość, że się sama spłaca w dziewięćdziesięciu procentach, to jeszcze te pieniądze dla Ciebie pracują i masz wię-, mniejszy procent niż inflacja. Dla, jeżeli kupisz to za swoją gotówkę, za ciężkie zarobione pieniądze, masz duży, mniejszy zysk niż jeżeli byś kupił pod kredyt. Co jeszcze po-, chciałabym powiedzieć do tych procentów, do tego rendity, do tych akcji giełdy? Oczywiście nie będę mówiła o tym, że giełdy bitcoiny nie są złe, ale żaden bank w żadnym kraju nie da Ci sto tysięcy euro po to, abyś kupił bitcoiny. Jedyną formą wzbogacenia się w, na świecie, w sumie nawet mogłabym powiedzieć, za obce pieniądze to są właśnie nieruchomości. Czyli pożyczam od kogoś sto tysięcy euro, aby za piętnaście lat się wzbogacić. Co jest najlepsze, że te sto tysięcy euro ja spłacam tylko może w dziesięciu procentach. Dlatego właśnie się to opłaca. Zaraz dojdziemy oczywiście do ryzyka, jakie są ryzyka, wszystko oczywiście o tym opowiem, ale zobaczcie teraz grafikę.
Mam taką tabelkę, mam nadzieję, że będzie łatwo, łatwo ją zrozumieć, a mianowicie też jest no po niemiecku, ale ci, kto, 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 kto mieszka w Niemczech, pewnie wie. To znaczy budowa majątku po dziesięciu latach, wzrost wartości. I teraz uwaga, jeżeli nasza nieruchomość ma wartość sto siedemdziesiąt cztery tysiące, za tyle ją kupiłam kiedyś, czyli dlatego wzrost wartości zero procent, no to widać, że się to nie opłaca. Ale jeżeli na przykład, to jest teoretycznie tylko, i tak liczą też Niemcy, tak liczą inwestorzy, uwaga, jeżeli nasza nieruchomość wzrośnie na wartości o cztery procent po dziesięciu latach, uwaga, wartość nieruchomości moja wzrośnie w takim razie na dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt trzy.
Kredytu zostało mi po dziesięciu latach jeszcze sto czterdzieści jeden tysięcy. Mój wkład, w który ja dałam przez te dziesięć lat, czyli wkład własny na te koszta typu makler i nie wiem, podatek, plus ta moja dopłata plus minus dwieście euro, bo tyle zazwyczaj to jest, przez dziesięć lat bez podnoszenia czynszu. Mimo to, to plus, przepraszam, to minus to minus to, wychodzi mi na plusie osiemdziesiąt tysięcy euro. I tak liczą inwestorzy. To znaczy, za ile kupiłam nieruchomość, za ile ją za dziesięć lat sprzedam, minus to, co ja sama włożyłam przez te dziesięć lat. I tak liczy się właśnie majątek nieruchomości. I oczywiście w tym liczy się właśnie tą renditę, czyli właśnie ten procent, który na tym wy, wy, wygrałem. Czyli tak jakby, jeżeli ja kupiłam ją dziesięć lat temu za sto siedemdziesiąt cztery tysiące, to muszę ją wtedy tak sprzedać, żeby ją sprzedać najlepiej za sześć procent więcej, właśnie wartość nieruchomości, to jest wartość, yy, potencjał do góry. Jeżeli zostało mi jeszcze sto czterdzieści jeden tysięcy kredytu, a tyle dołożyłam przez dziesięć lat, to był mój wkład własny, to ja muszę zrobić tak, żebym na plusie wys-, żebym ja na plus wyszła. Teraz zobaczmy na ten, na tą dźwignię finansową tak zwaną, to się nazywa po niemiecku Hebeleffekt tak zwany. Jak jeszcze raz, kupuję, biorę kredytu za dwieście tysięcy, spłaca mi ten kredyt lokator. Kredytu idzie coraz mniej, a nieruchomość wzrasta na wartości. Zawsze. Oczywiście, że są czasy, na przykład w tych dwudziestu pięciu lat może być, że przez pięć lat nieruchomości po prostu padły, nieruchomość jest cały czas na złym, po prostu no nie idzie do góry, nawet w-, nawet poszły w dół, to po prostu nie sprzedajemy. Zostawiamy tą nieruchomość tak jak giełdy, tak jak akcje, zostawiamy tak jak jest, te pieniądze będą dla Ciebie pracować, czynsz i tak dostajesz cały czas, czyli ktoś Ci spłaca kredyt. Kredyt Ci cały czas idzie w dół i sprzedajesz wtedy nieruchomość, kiedy ona wzrośnie na wartości. I to jest właśnie dźwignia finansowa i tak właśnie się zarabia w nieruchomościach. I teraz wyobraź sobie, że masz osiemset tysięcy kredytu i dałeś tylko, tak jak Rafał, czterdzieści tysięcy wkładu własnego. Właśnie tak to funkcjonuje. Jak najmniej dać wkładu własnego, żeby te pieniądze same dla Ciebie pracowały i żeby ktoś Ci spłacał ten kredyt.
To tyle. Mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. Mam nadzieję, że mogłam to bardzo łatwo, łatwym, normalnym językiem wytłumaczyć, jak funkcjonuje właśnie ten efekt, ta dźwignia finansowa, jak można się wzbogacić na obcym kapitale. Mimo to, że wiecie, że trzeba dopłacać coś do tej inwestycji, jakie ryzyka mogą być. Oczywiście, że w międzyczasie może być również remont.
Może w międzyczasie trzeba zmienić dach, może okna trzeba zmienić, może jakieś remonty, które po prostu nie zaplanowaliśmy. Jeżeli w tych pięciu lub dziesięciu, piętnastu latach będę musiała wyremontować nieruchomość i włożyć następne dziesięć tysięcy, to mimo to wyjdziesz na tym na plusie, jeżeli nieruchomość wzrośnie na wartości i jest w dobrej lokalizacji. Dlatego jak najmniej wkładać wkładu własnego na początku, aby wziąć obcy kapitał, w razie czego, w razie ryzyka, jakbym musiała zrobić ten remont, te pieniążki na remont możesz sobie odprowadzić od podatku, więc masz wydatek, bierzesz do skarbówki, dostajesz zwrot pewny. Więc to lepiej z księgowym umówić, ale jest to następny punkt, dlaczego lepiej brać, yy, dlaczego nie jest wcale źle robić remont, czy tam kupić kuchnię, czy różne inne rzeczy, ponieważ jest to nasz wydatek. Jestem ciekawa, co do tego powiecie. Mam nadzieję, że mogłam to bardzo jasno wyjaśnić. Bardzo bym prosiła, abyście ab-, mm, obserwowali mój kanał, ponieważ zauważyłam, że bardzo dużo osób ogląda moje odcinki, ale nie obserwuje mojego kanału. A to mi oczywiście pomoże dalej z moją motywacją, abym robiła dalsze dla Was filmiki. Również jesteś tego zdania, że lepiej wziąć kredyt sto tysięcy niż kupić za gotówkę za sto tysięcy. Daj znać w komentarzach.